Cały świat jest zszokowany nowym chińskim czołgiem. To maszyna, która potrafi zamienić się w okręt podwodny. Mowa tu oczywiście o Type zero pięć, najnowszym amfibijnym czołgu piechoty morskiej, który nie ma odpowiednika w amerykańskiej armii. Co sprawia, że jest tak wyjątkowy? Jedną z najbardziej imponujących cech jest jego prędkość na wodzie. Po zrzuceniu z okrętu czołg może sunąć po powierzchni morza z prędkością aż dwudziestu siedmiu kilometrów na godzinę, co czyni go niezwykle mobilnym w operacjach desantowych. Jego główne uzbrojenie to sto pięciomilimetrowa armata zdolna do wystrzeliwania laserowo naprowadzanych pocisków przeciwpancernych, co daje mu ogromną przewagę nad wrogimi pojazdami. Niektóre wersje tego czołgu wyposażone są dodatkowo w trzydziestomilimetrowe działko automatyczne, zapewniające większą siłę ognia. Dla porównania amerykańskie pojazdy desantowe Marines dysponują jedynie czterdziestomilimetrowym granatnikiem lub karabinem maszynowym kalibru pięćdziesiąt, co tym samym stawia je w zdecydowanie gorszej pozycji. Co ciekawe, amerykańska armia wprowadziła stały zakaz używania swoich amfibii na wodzie. Decyzja ta została podjęta po tragicznym wypadku, a teraz te pojazdy mają być wykorzystywane wyłącznie w sytuacjach kryzysowych. To jednak nie koniec zalet chińskiego Type zero pięć. Po dotarciu na brzeg czołg błyskawicznie przechodzi w tryb bojowy, co sprawia, że jest równie skuteczny w operacjach desantowych, jak i podczas walk lądowych.